Hej, zapraszam Was dzisiaj na kontynuację serii filmów o najlepszych. Dzisiaj pod lupę weźmiemy najlepsze eyelinery. Głównie będę się tutaj skupiać na eyelinerach żelowych, bo takie według mnie są najlepsze i dają największą kontrolę malowania kreski, nieważne czy jesteście początkujący czy nie, ale też jeden nieżelowy eyeliner się tutaj znajdzie, także taki mały rodzynek tutaj się zaplątał. Jako taką małą ciekawostkę powiem Wam również, że to nigdy z założenia seria nie miała być, to po prostu miał być jeden filmik o paletach, ale jakoś później powstały filmy o najlepszych żelach do brwi i najlepszych produktach do brwi, no i później się potoczyło, bo zauważyłam, że bardzo się Wam takie filmy podobają, także właśnie nazwijmy to już serią i będziemy to kontynuować, będziemy omawiać kolejne grupy produktów, a dzisiaj właśnie będziemy rozmawiać o eyelinerach. Jeżeli natomiast nie do końca interesują Was eyelinery, to być może zainteresuje Was mój sposób na ulepszenie eyelinera żelowego, czyli poprawienie, przynajmniej w moim mniemaniu, poprawienie jego konsystencji, jak i przedłużenie jego trwałości. O tym będziemy rozmawiać na samym końcu. Jeszcze wspomnę też, że filmik o tym, jak namalować taką kreskę, jak mam dzisiaj, jest na kanale, jest myślę, że dość krótki, ale treściwy, także jeżeli macie problem z namalowaniem kreski, to zanim zorientujecie się, czym ją najlepiej namalować, cofnijcie się do tamtego filmu i nauczcie się, jak to robić. A jeżeli już wiecie jak, to zapraszam Was do rankingu. Pierwsze dwa produkty, które chciałabym Wam wspomnieć i które w moim mniemaniu zasługują na miano najlepszych, a przynajmniej jednych z najlepszych eyelinerów na rynku, to są dwa produkty drogeryjne. Jeden jest to eyeliner z Rimmel, a drugi jest to eyeliner z Maybelline. Ten z Maybelline wydaje mi się jest troszeczkę lepszy od Rimmela, chociaż moje faworyzowanie go może również wynikać z tego, że po prostu używam go dłużej, bo ten z Rimmela na rynku jest krócej, jest chyba w tym roku wypuszczony, tak coś mi się tak przypomina. Ten z Maybelline jest naprawdę świetny, to jest jeden z pierwszych eyelinerów, który został wypuszczony i trzeba przyznać, że ta formuła jest naprawdę dopracowana. Jest piękna, intensywna, czerń utrzymuje się naprawdę bardzo długo, cały dzień spokojnie. Oczywiście na jego konsystencję jest jeszcze jeden sposób, żeby ta konsystencja była jeszcze milsza w współpracy, ale o tym będziemy rozmawiać dłużej. No i opakowanie jest też takie bardzo profesjonalne, bardzo ładne. Jest tutaj szklany matowy słoiczek i metalowa zakrętka. I to naprawdę bardzo ładnie wygląda, jakoś tak drożej wygląda niż w rzeczywistości on kosztuje. Możecie oczywiście zobaczyć w internecie, że chociażby na stronach internetowych sklepów, drogerii internetowych, że te eyelinery czasami wyglądają inaczej. I jak zobaczycie, na przykład wpiszecie tam Gel Liner Intense, nie, jak on się nazywa? Lasting Drama Gel Eyeliner Eye Studio, właśnie z Maybelline, to zobaczycie, że czasami on wygląda zupełnie inaczej, czasami jest w innym słoiczku, w plastikowym, różnie to bywa. Nie wynika to z tego, że są to podróbki, tylko po prostu Maybelline wypuszczając na różne rynki, czy to azjatycki, czy amerykański, zmienia opakowanie. Dlaczego? To już nie pytanie do mnie, natomiast ten chyba polski, czy tam europejska wersja podoba mi się najbardziej. A drugi ten z Maybelline, mamy tutaj opakowanie plastikowe, również jest fajny, też jest bardzo masełkowaty, czerń jest też intensywna, nie jest to szary kolor.
Natomiast może troszeczkę jednak ma słabszą trwałość od tego z Maybelline. Nie jest to zły eyeliner, także gdyby tego z Maybelline nie było, to z Rimmela myślę też można spokojnie kupić. A tak jak powiedziałam, gdybym miała wybierać, to jednak chyba z zamkniętymi oczami wybrałabym ten z Maybelline. Natomiast jeżeli o cenę chodzi, to jest tutaj niemalże identyczna półka cenowa, bo jak patrzyłam na wizażu, to ten z Rimmela kosztuje 28 zł, a ten z Maybelline 27, więc to jest naprawdę już mała różnica. Kolejne dwa eyelinery to są produkty, które skradły moje serce i niestety od razu je złamały, ponieważ zostały wycofane z produkcji. Pierwszy eyeliner to jest eyeliner z Zoevy. Jest to bardzo intensywna czerń, niesamowicie trwały, szybko zasychający, co może być i wadą, i zaletą, zależy od tego, na jakim stopniu zaawansowania jesteście, jeżeli chodzi o pracę z eyelinerem, bo jeżeli umiecie to robić bardzo szybko, to taki właśnie szybki, zasychający produkt będzie Wam bardzo na rękę, zwłaszcza jeżeli macie na przykład opadającą powiekę. To prawda, rewelka. Natomiast Zoeva postanowiła wycofać tak świetny produkt z produkcji. Dlaczego? Po prostu niech mi ktoś wytłumaczy. Mam tutaj również szklane pudełeczko, nie pudełeczko, co ja z tym pudełeczkiem? Mam tutaj szklany słoiczek, który ma plastikową nakrętkę, mocna, intensywna czerń, niesamowicie masełkowaty. Myślę, że bardziej masłowaty, bardziej miękki w konsystencji nawet do tego Maybelline. Natomiast, no właśnie, jeżeli go gdziekolwiek dorwiecie, to możecie po prostu w ciemno kupować, bo jest to coś genialnego. Niestety było mi dane tylko go spróbować i wiem, że już nie kupię ponownie, no bo po prostu nie mam go gdzie dorwać. Natomiast produkt sam sobie był mistrzowski. Właściwie to u mnie dalej jest mistrzowski, bo dalej go mam. A drugi eyeliner, który według moich informacji jest również wycofany, jeżeli się mylę, to koniecznie napiszcie mi to w komentarzach. Jest to eyeliner z L'Oreala, czyli Gel Liner Intenza. Pięknie wygląda również cały słoiczek, też tak drożej się trochę prezentuje. Jest tutaj szklane opakowanie ze złotą nakrętką. Naprawdę genialny produkt, świetna trwałość i aplikacja. I dodatkowo kupując go w opakowaniu był również pędzelek. A i pędzelek również dostajecie wraz z eyelinerem z Maybelline, o czym zapomniałam wspomnieć. Także od razu mamy zapewnione narzędzie, którym tą kreskę możemy namalować, co jest szczególnie pomocne, jeżeli zaczynacie z makijażem i nie macie jakiegoś tam ulubionego pędzelka do eyelinera. Także naprawdę fajny i z tego co pamiętam jeszcze są inne kolory, to był chyba czarny z brokatem i fioletowy, taka głęboki fiolet. Także jego w obecnej chwili możecie dostać na pewno w jakichś drogeriach internetowych, czy tam na Allegro, ale jeżeli go możecie spotkać jeszcze stacjonarnie, musicie mi koniecznie napisać, jeżeli on stacjonarnie jest dostępny, to myślę, że też warto się na niego pokusić. I ostatni eyeliner w słoiczku, czyli w postaci żelowej, o którym chciałam Wam wspomnieć dzisiaj, to jest eyeliner z firmy Anastasia Beverly Hills. On jest tutaj w takim słoiczku, w takim samym, jakim przychodzi ta pomada do brwi, także jeżeli leżą wszystkie tą nakrętką do góry, to można się pomylić. Naprawdę fajna konsystencja. On jest troszeczkę bardziej zbity, powiedzmy mniej żelowy, a bardziej kremowy od chociażby od tej Zoewy. Jest bardzo trwały i również dość szybko zastyga. Jest to już dość trudniej dostępny produkt oczywiście, ale jeżeli macie Anastazję na wyciągnięcie ręki lub ogólnie macie jakiś tam dostęp do tych produktów, to ten też spokojnie można kupować. Właściwie to ja chyba jeszcze się nie spotkałam z produktem z tej firmy, który byłby bublem, ale to już chyba kwestia tego, że oni podpisali jakiś pakt z diabłem chyba. No i przyszedł czas na tego rodzynka, czyli na jedyny eyeliner w dzisiejszym zestawieniu, który nie jest żelowy. Jest to eyeliner z firmy The Balm o nazwie, cudownie brzmiącej nazwie Schwing. Jest to eyeliner w kałamarzu, jest to eyeliner płynny, który ma na zakończeniu nie pędzelek, a taką końcóweczkę, jak to mają eyelinery takie, wiecie, takie pisakowe, czyli po prostu jakby marker, taki gąbkowy aplikator na samym końcu. Ten aplikator jednak jest bardzo precyzyjny i można nim spokojnie fajną kreskę namalować. Bardzo długo się utrzymuje, nie kruszy się, co często właśnie ma miejsce przy takich płynnych eyelinerach. Jeżeli ktoś z Was nie ma takiej wprawy w malowaniu kreski eyelinerem żelowym i woli płynne, to myślę, że ten jest naprawdę fajny. No i tutaj bardzo wygodnie się też trzyma samą tą nakrętkę, tak? Bo ona tutaj jest dość zgrabna. Czasami te nakrętki są dość grube i ciężko to się ma wrażenie, że się trzyma, nie wiem, jakieś 15 długopisów w dłoni. A tutaj naprawdę można wygodnie sobie na tym oku manewrować, także Schwing również godny polecenia. Nie mogę zakończyć tego rankingu, nie wspominając o eyelinerach z Essence, tych eyelinerach żelowych, bo na pewno dostanę pytanie na ich temat. Kiedyś, kiedy jeszcze powiedzmy nawet i 2 czy 3 lata temu, kiedy na rynku takim bardziej powszechnym, czyli nie dla profesjonalistów, bardzo ciężko było o dobre eyelinery żelowe i wtedy pojawiły się eyelinery z Essence, to one były taką nowością i właściwie każdy miał je w swojej kosmetyczce, bo to były jedyne eyelinery, które nas nie bankrutowały, a jako tako spełniały swoją funkcję. Wiem, że na pewno do tej pory mają swoich zwolenników, ale myślę, że jeżeli mamy wydać 10 zł za eyeliner, to za eyeliner jako taki, to możemy dołożyć jeszcze 2 razy tyle i za 30 zł kupić na przykład właśnie ten z Maybelline, który będzie naprawdę o niebo lepszy i będzie się lepiej utrzymywał i nie będzie się kruszył, bo ja miałam często takie doświadczenia, że on pod koniec dnia, na przykład po długim dniu, on potrafił tutaj, zwłaszcza w załamaniu, kiedy tutaj, wiecie, oko pracuje najbardziej, właśnie taki niezbyt estetycznie potrafił wyglądać. Także myślę, że jeżeli bardzo się upieracie, to oczywiście nie zabronię Wam kupna tego eyelinera, ale jeżeli chcecie coś już lepszego, to myślę, że zamiast 10 to lepiej wydać 30 zł i nie żałować swojego zakupu. No to teraz przejdźmy do mojego sposobu na ulepszenie formuły, czyli zrobienie swojej własnej, nowej, lepszej formuły eyelinera żelowego. Wszyscy wiemy, że jeżeli naklejka na jakimkolwiek produkcie się znajduje mówiąca, że ulepszyli formułę, to już wszyscy możemy sobie dać spokój, bo lepsza formuła zawsze oznacza skopanie produktu, ale jeżeli chodzi o tą metodę, to naprawdę nie pożałujecie. Jeżeli oglądacie mnie dłużej, to myślę, że spokojnie wiecie, o co mi chodzi i jaki jest to sposób, bo nieraz wspominałam o tym sposobie w jakichś tam filmach przy okazji tutorialu i też odpisywałam Wam w komentarzach właśnie na ten temat. Jest to po prostu dodanie kropelki czy dwóch płynu Duraline z Inglota do środka, do samego eyelinera. I robię to w ten sposób, że po prostu otwieram słoiczek, dodaję kropelkę czy dwie, zależy od tego po prostu jak mi się chlapnie, czy po prostu ile będę używać tego eyelinera. I wymieszanie tylko jakby tej wierzchniej warstwy. Nie mieszam całego eyelinera, nie mieszam całej konstrukcji tego produktu, tylko tą wierzchnią warstwę, którą będę używać właśnie powiedzmy przy danej aplikacji. I to sprawia, że naprawdę eyeliner staje się o wiele przyjemniejszy w aplikacji, bo ta konsystencja bardziej z Wami współpracuje. Nie ciągnie skóry, jeżeli macie na przykład pędzelek, który nie do końca Wam pasuje, a nawet i taki, który jest Wasz ulubiony, to on nie będzie ciągnął tej skóry, przez co kreska może być taka krzywa, wiecie, taka przerywana, tylko naprawdę bardzo ładnie będzie sunął po powiece. Jest to też nie za droga impreza, ponieważ taki słoiczek Duraline, który ma tutaj 9 ml, kosztuje około 20 zł. Kiedyś kosztował 20, ale nie wiem, czy nie podrożał. Także ale używacie tylko jednej lub dwóch kropelek za każdym razem, to to naprawdę spokojnie na rok albo na półtora Wam naprawdę wystarczy. Więc taki sposób sprawia, że nie dość eyeliner jest bardziej trwały, przyjemniej się z nim pracuje, to naprawdę możecie zużyć eyeliner, którego do tej pory nie używałyście, bo może nie do końca Wam pasowała konsystencja. Także naprawdę polecam Wam spróbowanie tej metody. Na dole w opisie filmu znajdziecie jak zawsze informacje na temat wszystkich eyelinerów, o których dzisiaj wspomniałam, pełne nazwy, jak i również linki, jeżeli gdzieś je znajdę w jakichś sklepach internetowych, tak żeby było Wam łatwiej je znaleźć. Oczywiście w opisie znajdziecie również informacje na temat mojej biżuterii, lakieru do paznokci, bluzki, nie wiem, jakichś najczęściej zadawanych pytań, także w opisie naprawdę jest bardzo dużo informacji. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał i ogólnie lubicie serię najlepszych, to zostawcie proszę kciuka do góry. Zachęcam Was również do subskrybowania kanału, wtedy będziecie dostawać informacje o nowych filmach, a przynajmniej powinniście, jeżeli YouTube będzie działał jak należy. I co, do zobaczenia następnym razem. Pa!